Tutaj po prawej stronie znajduje się wybór modelu językowego. Teraz mam Gemini Flash i się znajduje nowy model, Gemini 2.5 Flash Image Preview. I to jest dokładnie ten model, gdzie już, Mateusz, widzimy, jakie są koszty generowania tych zdjęć i możemy to zrobić programatycznie, zastosować na ogromną skalę, na przykład do e-commerce'u, do tworzenia kreacji reklamowej i tak dalej. Także to się znajduje tu po prawej stronie, możecie z tego korzystać. Ja podobnie jak przed chwilą nie będę tego realizować, wystarczy dodać zdjęcie i coś tutaj napisać. Ja dokonałem tego samego ćwiczenia. Dokonałem tego samego ćwiczenia. O, znalazłem to, czego potrzebowałem. Dokonałem tego samego ćwiczenia tutaj i widzimy, efekt jest tożsamy. Mamy dwóch ninja, oczywiście w innym stylu, ale zdjęcie jest całkiem niezłe i dokleiliśmy dwóch kolejnych, no i generalnie mamy fajny baner reklamowy. Zrealizowany oczywiście z Gemini'em i z tym kluczem, z SynthID, żeby było wiadomo, że to jest sztuczna inteligencja. Ale to nie jest wszystko, Mateusz.
Co ciekawe, znaczy ten watermark to nie jest do końca ta gwiazdka, to oni po prostu to zaczęli oznaczać i pytanie, po co oni to zaczęli robić.
No.
SynthID jest zaszyty jakby w bitach tego obrazka.
Oczywiście, oczywiście tak. I
Więc nie wiem, po co robią ten watermark na dole, chyba, nie wiem, dla innych ludzi, że jak wrzucasz na social media, żeby widzieli i kumali, że to jest chyba generator.
być może element wiralu, ale to nie jest istotne. Słuchaj, Mateusz, i teraz co można z tym dalej zrobić? Ja to oczywiście zrobiłem. Tutaj mamy generowanie innych rodzajów mediów i tutaj mamy VEO. VEO jest również w Gemini, ale Gemini nie pozwala nam wrzucać obrazków i generować wideo z obrazków. Natomiast w AI Studio już pozwala. I tutaj możemy sobie dobrać ten obrazek, napisać, co my tam z tym chcemy i oczywiście wybrać format, czy my chcemy to na rolkę, czy my chcemy to 16:9. I oczywiście ja to zrobiłem. I zobaczcie Państwo, jakie można dzięki temu, do czego prowadzę, osiągnąć efekt. Czyli mieliśmy zdjęcie, które się do niczego nie nadawało, znaczy nie nadawało, dotyczyło naszego wydarzenia z początku roku, gdzie było dwóch ninja, a potrzeba nam czterech, więc doszedłem do tego momentu, wrzuciłem mu tu kilka instrukcji i mamy całkiem przyzwoitą kreację wideo. Zajęło mi to dosłownie kilka sekund, żeby to możemy osiągnąć w Gemini i w AI Studio dzięki wczorajszej czy przedwczorajszej aktualizacji o nazwie Nano Banana.